Jestem w Bytomiu na ulicy Batorego. Dojeżdżam do skrzyżowania z ulicą Okulickiego. Na tym skrzyżowaniu będę skręcał w prawo. Jak widzimy, już na Batorego jest dość ciasno. Natomiast zwróćmy uwagę, co się dzieje na Okulickiego. Jadę w prawo, ustępuję swojej lewej stronie, natomiast zobaczcie, co się dzieje na pasie, na który powinienem wjechać. Tu cały czas stoją samochody. Ja muszę właściwie od razu wyjeżdżać na pas, którym normalnie jadą pojazdy z przeciwka. Bardzo szeroko, już po przejściu dla pieszych właściwie muszę wyjeżdżać. A przecież jeśli chodzi o przejście dla pieszych, to przypominam, 10 metrów od przejścia, minimum 10 metrów od przejścia wolno nam dopiero parkować. Jadę w lewo w ulicę Wrocławską. Ustępuję pojazdom z prawej i z lewej strony. Cały czas jedzie lewa strona, prawa jest wolna. Jestem na Wrocławskiej. Natomiast sytuację na ulicy Okulickiego zobaczcie jeszcze raz, jak ja pojadę od strony ulicy Pułaskiego. Jak tutaj te pojazdy parkują po prawej stronie. Zobaczcie, jak daleko jestem. Miejscami no, jesteśmy narażeni też na to, że musimy jechać po ciągłej. I ktoś powie, co wtedy? Omijam przeszkodę. Nie wolno nam tak naprawdę żadnego z tych pojazdów potrącić. Natomiast tym razem na skrzyżowaniu z Wrocławską skręcam w prawo, tylko ustępuję pojazdom z lewej, następnie ustępuję pieszym i kontynuuję swoją jazdę.